Kochani, raz jeszcze witam Was z wiecznej ławeczki i moja wiadomość, mój taki przekaz do Was, aby uczyć się niezależnie od miejsca. Nie szukać wymówek, nie szukać braku, nie skupiać się na tym, czego akurat nie ma, ale naprawdę traktować naukę jako coś, co osiąganie celów, jako coś, do czego dążymy codziennie, krok po kroku, cegiełka po cegiełce, idiom po idiomie, jeśli na przykład chodzi o naukę języka angielskiego czy innego języka obcego, jako coś, co jest naprawdę doable, jako coś, co jest do zrobienia. A klucz tkwi właściwie wyłącznie tylko w konsekwencji, w systematyczności. Także zachęcam do takiego szerszego, luźniejszego, mniej formalnego spojrzenia na naukę, na to, gdzie się możemy uczyć, z kim się możemy uczyć, w jakich okolicznościach możemy się uczyć, bo tak naprawdę wiem, że to brzmi, że to truizm, tak, ale to naprawdę zależy od nas samych. Pozdrawiam. Warm regards.